Poranny gość Radia Doxa.
Gościem Radia Doxa jest dzisiaj Daniel Palimąka, starosta powiatu nyskiego. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry pani redaktor, witam państwa.
Emocje w Nysie już opadły po referendum, czy jeszcze napięcie referendalne czuć?
Czuję się to napięcie referendalne, bo te wszystkie...
Ale już wszystko jasne, to, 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 to po cóż to napięcie?
E, no e, właśnie, teraz przydałoby się wszyscy wespół, zespół e, do pracy, do odbudowy plus, która e, nas niewątpliwie czeka po powodzi, do realizacji tych zadań, które mieliśmy wcześniej założone e, zarówno w gminie, jak i w powiecie odnośnie rozwoju naszej pięknej ziemi, ale też właśnie do realizacji tych zadań, na które czekają mieszkańcy. Nie traćmy już czasu na wzajemne uszczypliwości, delikatnie rzecz ujmując, bo czasami było tak, że było bardzo ostro, były happeningi, które naprawdę trąciły już takim nieprzyzwoitym elementem tej kampanii referendalnej.
Było na ostro przed referendum. Ale panie starosto, patrząc na wyniki, co prawda progu referendalnego, progu frekwencyjnego nie udało się przekroczyć, więc wyniki referendum nie są wiążące, to jednak ponad pięć tysięcy mieszkańców, a dokładnie ponad pięć tysięcy osiemset mieszkańców, którzy wzięli udział w referendum, powiedziało, że jest przeciwko i burmistrzowi, i Radzie Miejskiej. W sensie opowiedziało się za tym, żeby odwołać władzę Nysy. No to chyba jednak znaczna część mieszkańców.
No tak, i trzeba wziąć to mocno pod uwagę, pod rozwagę. Trzeba z pokorą spojrzeć w stronę tych mieszkańców, którzy tak powiedzieli.
W sensie to nie jest miejsce na hura optymizm ze strony koalicji rządzącej miastem i powiatem.
Ale tu nie powinno być w ogóle ani hura optymizmu, ani hura pesymizmu. To powinna być praca na rzecz mieszkańców i to tych mieszkańców, którzy nie poszli do wyborów, bo uznali, że, do referendum, bo uznali, że ta władza idzie w dobrym kierunku, ale też tych, tych ponad pięciu tysięcy osób, które powiedziały tej władzy nie. Trzeba sprawić i zrobić wszystko, by radni Rady Miejskiej i burmistrz przekonali do siebie te ponad pięć tysięcy osiemset osób, że wspólnie i w porozumieniu można realizować wszystkie zadania. Ja wczoraj tak rozmawiałem ze wszystkimi jako szef struktur powiatowych Platformy Obywatelskiej, ze swoimi radnymi z Platformy Obywatelskiej w Radzie Miejskiej, że żeby zadbać właśnie o tych, te pięć tysięcy osiemset, żeby nie zostawiać tych mieszkańców w poczuciu takim, że jesteśmy po dwóch stronach barykady, bo tak nie jest. Jesteśmy po jednej stronie barykady, a po drugiej stronie są problemy, które spiętrzyła nam woda i problemy, które piętrzy nam dzisiejsza rzeczywistość.
No to o tych problemach porozmawiajmy. Panie starosto, wczoraj konferencja ministra Kierwińskiego z zapowiedzią, że rząd nie czeka na zakończenie konsultacji społecznych związanych z programmem dotyczącym odporności, czyli zabezpieczeń przeciwpowodziowych zlewni Nysy Kłodzkiej, ale że już rusza z pierwszym etapem dotyczącym przygotowania dokumentacji pod budowę zbiornika w Kamieńcu Ząbkowickim. To jest istotna informacja także dla powiatu nyskiego, ponieważ ten zbiornik ma chronić powiat.
Zanim jak bardzo jest to ważna informacja dla mieszkańców powiatu nyskiego, powiem tak, obrazując tą sytuację, cały minister Kierwiński, czyli wielka charyzma, sprawność w działaniu i takie pójście trochę czasami po bandzie. Proszę sobie wyobrazić, że pierwsze zręby programu popowodziowego po dziewięćdziesiątym siódmym roku pojawiły się w dwa lata od powodzi. Myśmy mieli to w ciągu kilku miesięcy, konsultacje jeszcze się nie zakończyły, a minister Kierwiński robi wszystko, żeby zbiornik Kamieniec Ząbkowicki, który jest zasadniczy na Nysie Kłodzkiej, aby wzmocnić tą odporność przeciwpowodziową,
Ma być dopełnieniem całej kaskady Nysy Kłodzkiej.
ma i będzie dopełnieniem całej kaskady, bo to nie jest tylko bezpieczeństwo Paczkowa, Odmuchowa, Nysy, ale również Lewina Brzeskiego. Więc cała, cała zlewnia Nysy Kłodzkiej bardzo znacząco się wzmocni, jeśli chodzi o swoją odporność przeciwpowodziową. I my oczywiście bardzo mocno temu kibicujemy, będziemy robić wszystko, co z naszej strony będzie, jeśli takowe będzie potrzebne, choć dziewięćdziesiąt dziewięć procent leży po stronie Dolnego Śląska tych działań w tym zakresie, ale my poczynimy wszystko. Jednak, pani redaktor, nie zapominamy o kanale ulgi dla Nysy.
No, choć zapowiedzi są takie, że to jest dopiero ostatnia inwestycja, która ma dopełniać jakby całość.
My, no wie pani,
Przynajmniej taki był wydźwięk konsultacji, które się odbywały.
i tak to, tak to wygląda na dzisiaj. Natomiast my będziemy starali się przekonywać zarówno ministrów, jak i Wody Polskie do tego, żeby prowadzić te inwestycje w miarę równolegle, czyli nie z takim po zakończeniu zbiornika, budowy zbiornika Kamieniec Ząbkowicki, tylko w trakcie budowy zbiornika Kamieniec Ząbkowicki, żeby przystąpić do pracy.
No myślę, że tu największą przeszkodą chyba są kwestie finansowe, ponieważ jest to inwestycja bardzo droga.
No tak, zgadza się, dlatego trzeba trochę gimnastyki, żeby te pieniądze pozyskać, żeby te pieniądze znaleźć. I my jako Rada Powiatu wyraziliśmy głos w konsultacjach, uchwalając rezolucję w tym względzie, mówiąc właśnie o tym, że jasne, jesteśmy za zbiornikiem Kamieniec Ząbkowicki, bo on jest kluczowy, podstawowy i niezbędny.
Mhm. Ale chcemy też kanał ulgi w Nysie.
Ale chcemy też kanał ulgi w Nysie i o to będziemy oczywiście walczyć.
To a propos jeszcze pieniędzy, panie starosto, bo zdaje się, są kolejne promesy na y, inwestycje, które stanowią odbudowę po powodzi. Kolejne cztery mosty, prawda, będą odbudowane.
No, promesy się rozsypały i teraz e,
To ja mam wrażenie, że tylko w powiecie nyskim, bo rozmawiając ostatnio z samorządowcami z poza powiatu, których gminy też zostały poszkodowane, to oni mówią, że różnie z tym bywa. To widzę, że powiat nyski jest uprzywilejowany w takim razie.
no, nie mnie to, nie mnie to oceniać, ale Być może byliśmy szybciej przygotowani w sensie dokumentacyjnym, tym, które wymagane były w, po złożeniu wniosku aplikacyjnego. Ale no, tu nie chcę wchodzić w szczegóły.
Albo polityka, większa chemia jest może, panie starosto.
To też jest potrzebne, oczywiście. Ta chemia jest potrzebna, natomiast myślę, że tutaj nie ma w tym wypadku, rząd polski będzie pomagał każdemu samorządowi, który ucierpiał.
Inwestycje powodziowe nie mają barw partyjnych, jak rozumiem.
Nie mają barw politycznych, partyjnych i na pewno będą realizowane.
Bardzo byśmy na to liczyli. Samorządowcy również, panie starosto.
Natomiast
Czyli te cztery promesy, na co konkretnie?
no, największe te promesy, które, bo, bo to jest też ważne do powiedzenia, które dostaliśmy na początku, czyli most Sieszczechowice i Markowice, jest o tyle istotne, że tam jest bardzo skomplikowana kwestia przygotowania dokumentacji. Myśmy już byli w Wodach Polskich, bo musimy założyć te wszystkie działania, które Wody Polskie będą realizowały, czyli tam, gdzie będą poszerzane koryta rzeki, tam, gdzie będą podwyższane niwelety, tam, gdzie będziemy musieli ten most zrobić bardziej łukowy. To wszystko musieliśmy uzgodnić. Byliśmy na pierwszych rozmowach już w Wodach Polskich. Przyspieszamy bardzo mocno. Programy funkcjonalno-użytkowe się tworzą. No i kolejne mniejsze mosty dostały już także promesy. To jest Włostowa, to jest ulica Mostowa w Nysie, czyli ten most Kościuszki, to jest most w Paczkowie. I te wszystkie elementy będziemy realizować. Za chwilę wiem już, że dostaniemy kolejne promesy na parking podziemny i ulicę trzeciego Maja w Nysie, która dość mocno, chyba najbardziej w Nysie ucierpiała właśnie ta ulica trzeciego Maja. Więc jedziemy do przodu.
I te wszystkie inwestycje, na które dostajecie sukcesywnie promesy, one natychmiast w tym roku będą realizowane.
No, tam, gdzie jest system zaprojektuj, wybuduj, to oczywiście my podpiszemy umowy, ale no, te, te realne działania będą za kilka miesięcy.
No to najpierw prace projektowe będą się toczyć. Mhm. A czy w przypadku mostów wszędzie najpierw dokumentacja, czy, czy w, w jakim stopniu jesteście przygotowani?
W przypadku mostów robimy program funkcjonalno-użytkowy, którym nie czekaliśmy, jak będą promesy, czyli one są w trakcie, za chwilę się skończą i na podstawie programów funkcjonalno-użytkowych w systemie zaprojektuj, wybuduj e, zrobimy postępowania przetargowe.
Mhm. Ale czyli w większości te inwestycje, na które dostajecie promesy, prace takie fizyczne, widoczne dla mieszkańców będą się toczyć w tym roku.
Pod koniec roku.
Pod koniec roku się rozpoczną, tak?
Tak, z- zapewne tak.
Panie starosto, to y, czego jeszcze w takim razie się spodziewacie i co z pieniędzmi na y, szpital?
No więc jeśli chodzi o szpital, to bardzo mocno przyspieszyliśmy. Przede wszystkim tak, ustawa powodziowa dwa zero sprawiła, że nie musieliśmy zmieniać planu zagospodarowania przestrzennego, tylko utworzyliśmy miejscowy plan odbudowy. Ten miejscowy plan odbudowy został już, zostaje już przygotowany w bo to musi być na poziomie Rady Miejskiej i w przeciągu kilku tygodni będzie gotowy. Jesteśmy w trakcie przygotowań programu funkcjonalno-użytkowego, który jest potrzebny do tego, aby przygotować podwaliny pod dokumentację już tą techniczną. Jesteśmy w trakcie, podpisaliśmy w marcu umowę na tak, przygotowanie planu inwestycyjnego. Plan inwestycyjny zaś jest potrzebny do tego, aby Rada Ministrów pozytywnie ostatecznie wyraziła zgodę i abyśmy mogli podpisać umowę. Czas projektowania nam się skróci dlatego, że dwudziestego drugiego kwietnia podpisaliśmy też umowę z panią prezydent Gliwic na umożliwienie dostępu do dokumentacji, którą oni już posiadają, więc ktoś, kto przygotowuje program funkcjonalno-użytkowy, może i korzysta już z tejże dokumentacji.
Czyli właściwie dokumentację macie gotową, trochę daną ze strony Gliwic, tak?
Na, tak, na pewno w,
Ona tak w całości jeden do jednego zostanie zaadaptowana?
my możemy korzystać, my mo, nie, absolutnie, my możemy korzystać z założeń tej dokumentacji, co pozwoli nam skrócić o połowę czas przygotowania dokumentacji.
Co nie zmienia faktu, że własną dokumentację przygotowujecie, w sensie własną, dostosowaną do swoich potrzeb, tak?
Dostosowaną do swoich potrzeb oczywiście. Kolejna rzecz jest taka, w tej chwili proceduje się ustawa powodziowa trzy zero, w której mamy zapisy mówiące o tym, jak proceduralnie najlepiej będzie przekazać pieniądze, jak po, kto ma podpisać umowę, bo wcześniej z Funduszu Medycznego mogły korzystać tylko placówki opieki medycznej. Samorząd powiatu nie jest placówką, tylko jest organem, który je nadzoruje. Więc musie, musiał ten zapis w ustawie powodziowej trzy zero się znaleźć, właśnie jest procedowany. Chcę też powiedzieć, że w najbliższym czasie pojawi się na terenie, w Nysie pojawi się pani minister zdro-, ministra zdrowia Izabela Leszczyna, która powie o szczegółach, kiedy podpiszemy umowę, jak będziemy zadanie realizować
W najbliższym czasie, to znaczy w maju możemy się spodziewać
na po-, w pierwszej połowie maja.
No to czekamy w takim razie na wizytę pani minister i na szczegóły związane ze szpitalem, ale nie kończymy jeszcze naszej rozmowy. Przenosimy się do internetu. Daniel Palimąka, starosta powiatu nyskiego, jest moim gościem. Pozostanie nim, nim także w internecie, a rozmawiać będziemy o szeroko pojętym bezpieczeństwie, bo rozmowy na ten temat w ubiegłym tygodniu toczyły się w powiecie. Dziś sesja Rady Powiatu, także między innymi temu tematowi poświęcona. Zatem słuchaczom radia już dziękujemy i przenosimy się do internetu. Panie starosto, w ubiegłym tygodniu duża konferencja międzynarodowa związana z, z bezpieczeństwem. Dzisiaj temat bezpieczeństwa także na y, sesji. Pan ostatnio powiedział, y, że szeroko pojęta odporność społeczna jest przez pana y, odmieniana w każdym przypadku. To rozumiem, że i każdego dnia.
Tak, i każdego dnia.
Dzisiaj na sesji również.
Dzisiaj na sesji również zaprezentuję radnym e, takie założenia programu Odporny Powiat Nyski. E, chcę e, pokazać zadania, które w ramach ustawy o ochronie ludności zrealizujemy już w tym roku.
A jakie to inwestycje konkretnie? To są inwestycje, przedsięwzięcia, co to jest?
To bardzo różnie. Są to przedsięwzięcia, inwestycje. Odporność budujemy poprzez pewne założenia infrastrukturalne, ale też odporność budujemy przez wiedzę, przez umiejętność zachowania mieszkańców i społeczeństwa. Ja byłem na kilkudniowych wyższych kursach ochrony ludności, która poka- które pokazały mi jednoznacznie, ile ta ustawa daje dobrego. My oczywiście nie mamy jeszcze wszystkich rozporządzeń, więc to, co możemy, właściwie też co musimy, bo od nas będzie wymagane, to będziemy realizować już w, w, w tym roku. I chcę tylko powiedzieć o kilku aspektach, bo tego jest naprawdę, to jest dość spore opracowanie.
Ale to jest, rozumiem, szeroko pojęta odporność na różnych poziomach, czy szeroko pojęte bezpieczeństwo na różnych poziomach, tak?
I na różne, na różne zagrożenia, bo zagrożenia dzisiaj mamy po pierwsze to, co takie jak wydarzyły się chociażby we wrześniu, czyli kataklizmy. Nie bierzemy pod uwagę, choć my tak, ale często społecznie nie bierzemy pod uwagę tego, jakie skutki może rodzić na przykład susza. Że susza może spowodować to, że będzie blackout energetyczny w Polsce. Ja chcę tylko przypomnieć, że my w zeszłym roku, jak to fachowcy określili, byliśmy dwadzieścia trzy minuty od blackoutu. Dlatego, że była susza, nie było wody w, w rzekach i elektrownie nie dostawały tej wody i nie mogły produkować prądu. Kolejna rzecz jest taka, te wszystkie zagrożenia, które niesie sytuacja geopolityczna. My nie wiemy, ja nie chcę mówić o tym, że będzie wojna, ale my musimy przygotować mieszkańców na to, że przez tydzień nie będzie prądu, przez tydzień nie będzie wody i przez tydzień będą mieli na przykład ograniczone możliwości dostępu do e, żywności. My musimy też spowodować, że ludzie będą inaczej reagować na e, polecenia czy sygnały płynące od służb czy od włodarzy. Ja byłem w tym z piątku na sobotę, kiedy ta powódź w Głuchołazach się rodziła, kiedy było największe zagrożenie, kiedy podjęta była decyzja o ewakuacji mieszkańców tych pobliskich tego mostu osiedli i razem ze strażą pożarną, z burmistrzem widzieliśmy, jakie były reakcje ludzi. dziewięćdziesiąt dziewięć procent bagatelizowało sobie to, o czym mówiła straż pożarna, o czym mówiła policja, o czym mówili samorządowcy. My musimy tą odporność zbudować poprzez szkolenia, poprzez ćwiczenia, poprzez działania. Taki szereg ćwiczeń i szkoleń mam zaplanowane zgodnie właśnie z rozporządzeniem. Pierwszych przeszkolimy oczywiście pracowników starostwa, oczywiście radnych, oczywiście podmioty ochrony ludności. Co to są te podmioty ochrony ludności? To są partnerzy, z którymi my musimy współpracować. To są przedsiębiorcy przez nas przez, przez nas przygotowani właśnie, wyszkoleni i tacy, którzy z nami są potrzebni do współpracy, jak na przykład przedsiębiorcy posiadający transport, posiadający sprzęt, posiadający maszyny, czy kopalnie, na przykład kruszyw. To są organizacje pozarządowe, takie jak W O P R, jak inne organizacje, które mają i są przygotowane pod względem sprzętowym, ale też i pod, pod względem kadrowym. W kolejnym
Czyli rozumiem, że szkolenia również w tym roku mogą już się zadziać dla tych podmiotów, o których...
nie mogą, one będą. Ja mam tutaj dokładnie rozpisane w datach.
Okej. To co jeszcze będzie w tym roku?
Chcemy w tym roku przygotować coś, czego brakło nam w tej powodzi, a mianowicie takie od dwudziestu pięciu do trzydziestu miejsc pomiarowych na rzekach i ciekach, które Wody Polskie nie miarują, jeśli chodzi o stany wód. Mówię tu o takich rzekach jak Kamienica, jak Mora, jak Ścinawa Niemodlińska, jak Widna, jak Świdna. To są te cieki, których myśmy nie mieli obrazu. I my chcemy przygotować powiatowy system właśnie monitorowania tych cieków, składający się z dwudziestu pięciu do trzydziestu miejsc pomiarowych, bardziej trzydziestu, który będzie dostępny dla nas, będzie dostępny dla wójtów i burmistrzów, ale także dla Wód Polskich będzie udostępniony.
Ale to wy będziecie finansować,
Tak, my będziemy finansować i my będziemy w, w,
finansować, monitorować, choć ostateczna decyzja związana z tymi ciekami należy przecież do Wód Polskich.
nie szkodzi. Ja, pani redaktor, powziąłem wiele refleksji po powodzi i wiem, czego mi brakowało, aby móc skutecznie, jeszcze skuteczniej działać.
Mhm. I tutaj ten system monitoringu rzeczywiście w tym roku już zafunkcjonuje na tych wszystkich ciekach, o których pan mówi?
Tak, jesteśmy w trakcie przygotowania.
A to jest duże, duże przedsięwzięcie też takie finansowe dla, dla powiatu?
Około miliona złotych.
Około miliona, żeby na tych kilku, kilku ciekach, tak?
Tak.
Pojawił, pojawił się system monitoringu.
trzydzieści, około trzydziestu miejsc pomiarowych.
Mhm. No to co jeszcze, panie starosto, w tym roku?
No w, w tym roku przygotowujemy również elementy magazynowe, ale też robimy e,
Magazynowe, rozumiem, między innymi na gromadzenie żywności dla mieszkańców, tak?
za żywność dla mieszkańców odpowiadać będą wójtowie i burmistrzowie.
Mhm.
Ja mówię tutaj o tym, aby przygotować e, dla służb, które mają ratować, które mają pomagać, niezbędny sprzęt, ale też proszę sobie wyobrazić, chcemy chyba być pierwszym powiatem, który w ramach tej ustawy to zrealizuje, a mianowicie swój zapas paliwa, zbiornik paliwa.
Czyli na sprzęt.
My to mamy gdzie zrobić, bo mamy bazę P K S u, na której przy pomocy firmy Orlen, jestem już po rozmowie, zrealizujemy taki pierwszy magazyn. Chcemy szereg szkoleń również takich dla młodych ludzi, dla seniorów, promowanie plecaka ewakuacyjnego. To jest niezwykle istotne, aby ten plecak ewakuacyjny, w, w cudzysłowie oczywiście, bo to może być szafka, w której będzie odpowiedni sprzęt, odpowiednie, odpowiednie wyposażenie przygotowane, ale musimy promować to, aby tą odporność zwiększyć. To są
A macie jakąś wycenę, panie starosto? No, odporny powiat nyski. W tym roku powiat może kosztować ile?
W tym roku będzie to około dwóch milionów złotych.
I to są pieniądze, po które chcecie sięgnąć w ramach tej rządowej puli?
Nie. W, na pewno milion złotych mamy jakby przypisane dla nas, jeśli chodzi o ustawę o ochronie ludności, natomiast milion złotych nasz budżet.
Mhm. Pozostała część to jest wasza.
Tych pieniędzy będzie więcej z roku na rok. My chcemy być gotowi do budowy miejsc schronienia, schronów. W tym roku rzetelną taką inwentaryzację w tym zakresie przeprowadzimy. Przeprowadzimy szereg ćwiczeń też ze służbami, współdziałanie takich gier decyzyjnych, czyli służby plus moi pracownicy. Poza tym ustawa o ochronie ludności pokazuje też jakby zmianę. Dzisiaj mówimy o zarządzaniu kryzysowym, natomiast w wypadku, kiedy jest stan zagrożenia wojennego, przechodzimy do tak zwanej obrony cywilnej. Ja mam już przypisane, oczywiście bez, nie będę tego wymieniał w nazwiskach, ale pokażę to radnym dzisiaj. Ja mam przypisane osoby w starostwie, które odpowiadają i będą wiedziały, które za logistykę, które za politykę humanitarną tego zespołu, które za miejsce kierowania, przygotowanie miejsca kierowania, które za zachowanie ciągłości pracy starostwa, osoby, które mają walczyć nawet z dezinformacją. Dezinformacja to jest coś okropnego.
Znaczy to jest też chyba trochę wyciągnięcie wniosku po wrześniowej powodzi, kiedy ten, no, chciałam powiedzieć mikrokryzys, ale to nie był mikrokryzys, no, kiedy po prostu mieliście przepracowany, tak, albo widzieliście, jak, jak, jak ta sytuacja wygląda.
Przepracowaliśmy wiele faktycznie i proszę sobie wyobrazić, że to się zbiegło właśnie w czasie, kiedy ustawa o ochronie ludności też wchodzi w życie. I ja na tych wyższych kursach obronnych w wielu wypadkach e, otwierałem też oczy e, tym, którzy tą ustawę pisali, że jeszcze czegoś brakuje, że jeszcze trzeba będzie nowelę przeprowadzić, bo, e, bo nam tego, e, kolokwialnie rzecz ujmując, zabrakło w trakcie powodzi.
Czyli dzisiaj o odporności powiatu nyskiego podczas sesji i także na, te, na ten temat szczegóły związane z budową to, tej odporności. Szczegóły na naszej antenie zdradzał starosta nyski Daniel Palimąka. Dziękuję, panie starosto, za rozmowę.
Serdecznie dziękuję pani redaktor. Wszystkiego dobrego.